Donald Trump podczas zgromadzenia O N Z powiedział głośno to, czego żaden inny prezydent nie miał odwagi powiedzieć.
Global warming and the carbon footprint. It's a con job. At extreme cost and expense, Europe reduced its own carbon footprint by thirty-seven percent. Think of that. Congratulations, Europe. Great job. You cost yourself a lot of jobs, a lot of factories closed, but you reduced the carbon footprint by thirty-seven percent. However, for all of that sacrifice and much more, it's been totally wiped out and then some by a global increase of fifty-four percent. Much of it coming from China and other countries that are thriving around China, which now produces more C O two than all the other developed nations in the world.
Gdyby europejscy przywódcy wzięli sobie te słowa do serca, może wreszcie osłabiona przez lata błędnej polityki Europa odzyskałaby swoją siłę i znaczenie na świecie, zamiast być traktowana jak jego pośmiewisko.